Jeszcze krótka informacja przed filmem. Szukamy ludzi do klanu. Wszystkie wymagania są podane na samym dole w opisie. Także jeśli spełniasz te wymagania, złóż podanie. Miłego oglądania.
Ona do dupy jest.
No ja wiem właśnie. Tyle śmieci ile leży teraz, masakra.
Ja mam ustawione na... E, nie wiem, drugą od niskiej, nie wiem, jak ona ma.
Też mam drugą od niskiej.
E, no bo nikt ci nie przeszkadza tam.
Hmm.
Dwóch plecy, no i ja...
Mam
Jeden na low, po głowie tam dostał.
O nie!
To nie ten.
Jesteśmy zgubieni.
To właśnie ten był na low.
No właśnie to był ten.
Dwie dostał ode mnie.
Ode mnie głowę dostał na pewno.
Ode mnie jedną.
Ode mnie dwie w klatę.
Ode mnie jedną gdzieś, kurde, w kark.
To może nie dostał głowy Piotr.
Musiał dostać głowę. No przecież pojawił mi się hitmaker.
Chyba coś ci się... Coś ci się pojebało.
No stary. Powiedz mi, po co miałbym kłamać?
Bania to nie nogi, chłopak.
No właśnie. To mówisz, że dostał głowę.
To... Po jajkach chyba. Plantuj.
No plantuj stary, no jest tu.
Co ty to, co to tak było?
Jak ja, ja żebym tu nie patrzył, ja tu patrzyłem. Czy stąd nie idzie? Teraz ten jebie, jebie, jebie. Fajną broń ma, ja se wezmę.
Kurwa. Obity.
Uuu, za jedno wygrane C W dostaliśmy czterdzieści miejsc chyba.
Chodźcie może na B.
Okej.
To chodź.
Idę.
Idź.
One był góra mit.
Ubezpieczajcie mnie od pleców. Nie no, ja mam skopa, także.
Bity mocno, low będzie.
Ja dam ciebie nejda.
Raszuj, Patryk! No nie raszuj, mówię.
Co? Zabiłem.
Ale po co raszujesz, jak padłem?
A zabiłeś go. Ej, ja plantuję.
No, bo on też padł.
No ale ty miałeś więcej H P niż on, on miał na pestkę był.
No i go dlatego zabiłem.
No ale ty nie byłeś na pestkę i... I padłeś.
Dobra, grajmy tu.
I raz to bity.
Nice.
Hak ja.
Easy.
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 <laughs> Jezu.
Był tam ktoś?
Nie.
Nie.
To po co strzelasz?
I żeby się bał.
Ale jak tam nikogo nie ma.
Ja mam czyste chyba B, wiecie? Ja plantuję.
Ja będę pilnował, żeby nie zrotowali.
Ostatnie za... Przynajmniej zdążyłeś podłożyć.
No widzisz. To szybki jest ten chłopak.
Jest ktoś B.
Nice.
Siema, wolny? A, to wypadł bocie.
Kemper Noptim.
Sześć kapsuł na falenkę.
Ha! Przestrzeliłem gnoja.
Co? Jak tyś to ty?
No nie. Dwóch od B.
Gdzieś ty takiego ładnego shota masz, co? Pokaż mi tego shota.
No bo żeś mnie stresuje. Stresujesz mnie.
<laughs> No gdzie ty strzeliłeś to, ej?
No i wszyscy patrzą, co to jest.
No i co, Piotr? Presja, musisz się nauczyć tak.
Pierdzielnijmy jeszcze raz tak przez ścianę patrz. Tu.
Ja na luzie tak gram sobie, bez presji.
Tak, gdzie, gdzie ty go pizgłeś?
No tutaj. W klatę.
Ale najda żem przyjął.
<laughs> Ci się odgłował.
Na pysk ty.
<laughs> Jak to wyglądało? Ty plecy mamy. Dwóch.
A no mamy.
Ja się zaciąłem przez chwilę, no.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Ja mam dwadzieścia osiem H P.
O! Na midzie są obaj.
No nie! Dawajcie, bo słaby wynik to.
Dobry wynik. Patryk tam tak puścił tego longa, czy co to tam
Słaby wynik.
Ej, mechanik wygrał Igleja, ty, wolny.
jest.
No nie no! Jaki mechanik.
Co to jest mechanik?
Z nim wczoraj robili heksę.
A.
Mida.
No co?
Po lewej.
Och, jak ten level leci.
No. Jak szalony.
W H.
<laughs> Może jeszcze ktoś...
No.
Gajan jest.
Brr. Znaczy A.
<laughs>
Idę B.
Idę mida.
Trochę się skampili od B. Tu prawo ma Sparta.
No ile on nie dostał?
No ile on może dostać, Boże. Za świetnikiem jest. Już wychodzi. Na pestkę będzie.
On armora ma.
Ja pierdzie.
Pod B. Sporo. No.
<laughs> Wiesz, bo jakbym nie obił tego jednego, to byś miał przesrane.
No dobra, dobra. <laughs>
Wy ty wy.
Da coś. Znaczy A, nie wiem. Koło samochodu.
Ja tam idę.
No stary, jak oni biegają dziwnie.
No ile kurde! Dwóch było, dwóch przyjęło. Nic. Jak oni wszyscy low.
Czy tam nie było typa, Patryk?
Lewo był, jeśli się nie mylę. Jak on tam wlazł, ty?
Jeden tu. Kurde.
LOL.
Wiedziałem o tym, że po lewo jest.
Jak on tam wbił w ogóle?
Ale gówno mu to dało.
Znaczy wiesz, dałoby coś, jakby szedł z drugiej mańki, Patryk.
Ale chodźcie ktoś ze mną na...
B.
Raz A wbijałem, raz B.
Biegnie.
No sztofi!
<laughs> Ale padłeś!
Sam bym czterech zabił.
Padłeś! Co ty chcesz?
No wiem.
No to co ty?
Zabiłem jeszcze czwartego.
Co za ty? Sztafi!
B coś, A znaczy A.
Na przemian jadłem. <laughs>
No nie, no Frida! Jeden przed ten w środku, za konektem już, kurde. Albo w środku.
No nie! Śmieć.
<laughs> Co za
Patryk, co to było?
Ja nie wiedziałem, jaki był, nawet infa nie
akcja.
A jak się odwrócił w ogóle, nie?
dostałem.
Patryk, od czego jest mapa?
Teraz będzie B. Znaczy A, no teraz będzie B.
Ta, nie patrzałem.
No właśnie.
To teraz czterech jadę, Piotr.
Tak, ja idę na B.
O nie, coś A.
No co za typ. Obita! Uh! Patryk tutaj, do mnie, do mnie, bo ja padnę.
No.
Taka dzi...
Ej, plecy robią.
Jeszcze jeden.
No stop, on się tam wziął. Kurde.
Od naszego respa jest jeden.
On już jest nad tym.
Na low.
<laughs>
O to szmat.
No ale przecież on ode mnie dostał skopa jeszcze.
Ale to...
Co za typ? On jest w tanku na sto procent.
Dobra, klepiemy teraz B. B. W tanku na sto procent w koszulce, no, wiadomo.
Teraz będzie A.
Postać miał stary.
Przecież on ma skina.
Jak ja widziałem koszulkę, ty.
<laughs> Nie.
On ma skina, stary niebieskiego.
Tego niebieskiego.
No i ja se jeszcze zaraz zobaczę. Ja widziałem normalnie koszulkę.
A, będzie chyba.
Co?
Piotrek!
No nie, kurde, jakbym celował, no.
No nice.
No i tak ma tanka ten typ.
Dziękuję za obejrzenie tego filmiku do końca. Jeśli zechcesz, zostaw ocenę lub komentarz pod tym filmikiem.
Raport trzeba poprawić.
Dzięki temu dotrę do większej liczby odbiorców i dowiem się, co mogę poprawić w moich filmikach. Do usłyszenia.